Wsiadam do, do, do samolotu z akordeonem na plecach, to był Düsseldorf, Niemcy. I człowiek, który odbiera bagaże, takie te, które są delikatne i typu wózki dziecięce są wkładane do luku bagażowego tak w ostatniej chwili, chce ode mnie ten akordeon zabrać. Ja się tutaj szarpię, że ja tego akordeonu nie oddam, więc wchodzę do samolotu. Ten człowiek za mną leci do tego samolotu, zaraz stewardesi, stewardesy też za mną le lecą. Kapitan wyskoczył z kabiny, że ja tu wchodzę z jakąś bombą.
Stacja Pro Senior, oddział Bytom.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed nami Marcin Wyrostek, mistrz, mistrz akordeonu i zwycięzca programu Mam Talent.
Dzień dobry, witam.
Obecnie wykładowca Akademii Muzycznej w Katowicach.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry.
Koncertuje Pan w całej Polsce, jak również w wielu krajach świata. I chciałam zapytać, czy wydarzyło się na jakimś koncercie coś szczególnego, co zapadło Panu tak w pamięć?
Dużo było wyjazdów, gdzie było dużo w... <laughs> przygód różnych muzycznych. Akordeon jest takim urządzeniem, które czasami płata figle. I to było chyba w Brukseli czy w Londynie, już nawet nie pamiętam, gdzie w hotelu rozbierałem akordeon, roz, rozkręcałem jego wnętrzności, wyciągałem elementy, głośnice, żeby, żeby, żeby go naprawić. Właśnie to, to zawsze przysparza stresu, bo, bo, bo jestem z jednym, z jednym instrumentem na wyjeździe, tak jak jesteśmy tu dzisiaj w Bytomiu, to mam zawsze drugi za sobą zapasowy, więc w razie jakby coś się wydarzyło, to mam drugi. Ale pamiętam też sytuację na lotnisku, to było chyba, to była Afryka, gdzie pracownik służby celnej Kont-, który kontrolował bagaże, zapytał się, co to jest. Ja mówię, no to jest instrument. On mówi, jaki instrument, w życiu takiego nie widział. No i więc ja wyciągnąłem ten akordeon <laughs> i pograłem na tym lotnisku. Więc, więc też była taka zabawna sytuacja. Kolejna na lotnisku była taka sytuacja, gdzie wsiadam do, do, do samolotu z akordeonem na plecach. To był Düsseldorf, Niemcy. I człowiek, który odbiera bagaże, takie te, które są delikatne i typu wózki dziecięce są wkładane do luku bagażowego tak w ostatniej chwili, chce ode mnie ten akordeon zabrać. Ja się tutaj szarpię, że ja tego akordeonu nie oddam, więc wchodzę do samolotu. Ten człowiek za mną leci do tego samolotu, zaraz stewardesi, stewardesy też za mną le lecą. Kapitan wyskoczył z kabiny, że ja tu wchodzę z jakąś bombą. Pamiętam, że no zawsze akordeon to jest dużo przygód, właśnie zwłaszcza jeżeli chodzi o podróże, ale właśnie fajnie, że, że on ze mną podróżuje, że zawsze jestem z tym swoim, swoim akordeonowym przyjacielem.
Chciałam zapytać o takie powiedzenie: akordeon w domu, harmonia w rodzinie. Czy pan się z tym zgadza?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Tak też dokładnie nazwałem ostatnią płytę kolędową, Harmonia Świąt, bo właśnie u mnie ten akordeon w domu był zawsze bardzo obecny. Mój tato zawsze grał na, na akordeonie w domu. Wszystkie ciocie, wujkowie, kuzynostwo, cała rodzina jak się zjeżdżała, no to wszyscy śpiewali, kto głośniej, tym lepiej. No i zawsze właśnie ten akordeon był u nas w domu i myślę, że jest to taki w przenośni taki symbol harmonii, symbol tego dobrego, fajnego, ciekawego czasu, tak? Ale wiele, wiele spotkań rodzinnych zawsze było okraszonych dźwiękiem akordeonu i ten śpiew, wspólna zabawa zawsze bardzo zbliżała.
Słyszałam, że akordeon nazwał pan swoją drugą żoną. Dlaczego?
Dokładnie, no, no drugą, drugą, bo moja pierwsza żona Alicja jest tą właśnie zawsze pierwszą i, i to jedyne miejsce, które mógł za, za, zająć akordeon, to, to, to jako druga żona.
No, tak.
<laughs> Dlatego.
Ma pan też syna Mikołajka i czy on również pasjonuje się muzyką?
Tak.
Czy ma takie skłonności do tego?
Szczerze powiem, że, że obserwujemy go z, z, z żoną i Mikołaj no, lubi, lubi grać, lubi podchodzić do, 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 do pianinka, które, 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 które mamy u siebie i, i, i gra na tym pianinie, ćwiczy, ja mu spisuję różne tematy, różnych melodii, z jakichś bajek, z, z historyjek, który, który, którymi się dzieci teraz interesują. No i chętnie dzięki temu te, te, te melodie ćwiczy. I nieraz się zdarza, kiedy sobie we dwójkę siadamy przy, przy tym jednym instrumencie, sobie razem gramy.
A jakie są najbliższe plany pana na przyszłość? Może coś pan tworzy teraz?
No dokładnie teraz, teraz za nami, za nami, mam nadzieję, że słowo za nami jest właściwy czas pandemii, który już ma, miejmy nadzieję, że się wszystko tak ustabilizowuje, stabilizuje. E, Niebawem, na którym będą też zacni goście muzyczni. Będzie Stanisław Sojka, Madzia Steczkowska, Kaja, Wiki Gabor, Kuba Badach, będą orkiestry, będzie orkiestra Nospor, Archetti, orkiestra Elbląska Orkiestra Kameralna, Ariel Ludwiczak, zespół Kolor Jaszkora są najważniejszy, najważniejsze ogniwo tych, tych koncertów i takie podsumowanie pewnych rzeczy, które się dotychczas działy i też będą właśnie premierowe, premierowe też utwory, premierowy projekt, który, który zaprezentuję właśnie w, na tych koncertach.
To trzymam kciuki i życzę, żeby pana kariera nadal się tak pięknie rozwijała.
Bardzo dziękuję.
I przekazuję pozdrowienia od wszystkich słuchaczy naszego internetowego radia. I dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Ja, ja właśnie wracając do, te, do pytania życzę nam, Państwu, wszystkim nam dużo harmonii.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie audycji, którą przygotowali Zofia Golder i Tadeusz Związek z Bytomskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Stacja Pro Senior, Twoje miejsce w cyfrowym świecie. Jesteśmy na YouTube i Spotify. Włącz się, słuchaj, oglądaj, twórz z nami społeczność.